W budynku spółdzielni mieszkaniowej na osiedlu Kopernika w Wadowicach przez dwa dni swoje zawody rozgrywali szachiści. W sobotę dwudziestego szóstego września odbył się turniej o Puchar Starosty. Uczestniczyło w nim wiele szachowych znakomitości z arcymistrzem Mirosławem Grabarczykiem z Hetmana Płock na czele. Całość organizował i nad prawidłowym przebiegiem czuwał Adam Madej, prezes klubu szachowego Wieża Wadowice.
Z nami Adam Madej, szef tego dzisiejszego zamieszania. Dzisiaj sporo uczestników, jutro podobno równie dużo. Co się w ogóle tu dzisiaj dzieje?
No i mamy turniej o Puchar Starosty dzisiaj i jest w tej chwili gra siedemdziesiąt siedem uczestników z całej Polski. Zgłoszonych było ponad dziewięćdziesiąt, ale przyjechało tylko siedemdziesiąt siedem. I, no i gramy cały czas. Mamy, gramy dziewięć rund po dziesięć minut.
Z całej Polski, czy również z najwyższej półki też są?
Dwóch zawodników i tak dalej. Jest do całej Polski, Warszawy, z Płocka, z Rzeszowa, z, z, ze Śląska.
Jacyś faworyci?
No jest arcymistrz z Płocka, mistrz międzynarodowy z Krakowa, mistrz międzynarodowy jest też z Rzeszowa i także jest, no, Ukrai-, Ukrainiec, Ukrainy jest też zawodnik mocny.
A jak na tym tle wypadają nasi zawodnicy w Wadowickiej Wieży?
No, Rychlik Sylwester remisował z mistrzem międzynarodowym w drugiej rundzie, także jest to jest spora niespodzianka. Ale trudno będzie się załapać do pierwszej dziesiątki na pewno.
A jutro będą ci sami zawodnicy, czy też inna pula?
To wiek, może, mogą być ci sami też częściowo, ale będą też inna pula, bo gramy o Puchar Burmistrza tym, tym razem i przyjeżdżą inni zawodnicy też.
Yy, oprócz pucharu jakie nagrody?
No, mamy dosyć nagrody dwa tysiące pula nagród jest rzeczowych i dwa tysiące pula nagród pieniężnych.
Czyli wbrew pozorom szachy mogą przynieść jakieś tam gratyfikacje.
To dosyć mocną stawkę tutaj. No i ja już tydzień temu, tydzień wcześniej przed zakończeniem ograniczałem liczbę zgłoszeń, bo już było tyle chętnych. No.
Kiedy następny turniej Wadowice?
Taki, taki ranking za rok.
A pomniejsze turnieje?
O, no to gramy co, co rok, tydzień gramy, każdy piątek gramy w wieży, także można sobie, każdy może sobie zagrać od, od arcymistrza po amatora. Każdy ma prawo grać.
Czyli a nuż się wydarzy, że amator pokona arcymistrza.
Proszę?
I szkolicie się.
Tak, szkolimy dzieci, młodzież.
To jeżeli jakiś rodzic by zamarzył, aby jego dziecko tutaj przyszło, co musi zrobić? Kiedy się pojawić?
No, może się, może się na Facebooku, może się skontaktować, może się pojawić w piątek też tutaj na, na rozgrywkach szachowych i każdego zapisujemy i nie ma problemu.
A jak się mają szachy do na przykład wyników szkolnych?
No, myślę, że tak samo, że, że jednak ci szachiści są dobrzy z matematyki i dobrze się uczą. Tak na pewno to jest to.
Czyli mówiąc krótko, warto zaprowadzić swoją pociechę, niech się uczy.
Oczywiście tak.
Do rozpoczęcia rundy piątej.
W pierwszym dniu zawodów zwyciężył Mirosław Grabarczyk, drugi był mistrz FIDE Nazaria Ustianowicz, a trzeci mistrz międzynarodowy Damian Lewtak z Gryfa Dębica. Najlepszym spośród zawodników klubu Wieża Wadowice okazał się Marek Szczerba. W niedzielnych zawodach o Puchar Burmistrza Wadowic udział wzięło osiemdziesięciu dwóch zawodników. Zwyciężył mistrz krajowy Jerzy Kyć ze Skoczka Sędziszów Małopolski. Drugi był Razim Wadim z Ukrainy, a trzeci Damian Lewtak z Gryfa Dębica.